Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj przychodzę do Was, jak widzicie, moi drodzy, po tytule z przesłaniem wielkanocnym. Zobaczmy, co tutaj karty Tarot Anielski nam przekaże. Ja bardzo gorąco Was pozdrawiam, dziękuję za życzenia i również chciałabym Wam życzyć spokojnych, radosnych, ale przede wszystkim zdrowych świąt Wielkiej Nocy i wszystkiego dobrego, abyśmy czuli, moi drodzy, to nowe życie w sobie, symbol jajka, symbol, moi drodzy, wielkanocnych świąt i żebyśmy na nowo poczuli nadzieję w naszym życiu, bo to jest bardzo ważne, radość, odrodzenie i oczywiście miłość w sobie. Także zaczynamy, kochani, przesłanie wielkanocne. Co tutaj karty? Karty anielski tarot. Bardzo stara talia, tylko że mało używana, moi drodzy, a jakoś tak y, jest piękną talią. Jest koło fortuny, moi drodzy, paś ziemi i karta gwiazdy. Moi drodzy, są piękne karty koło Was. Hmm. Macie, moi drodzy, w tej chwili tak naprawdę bardzo pozytywny czas i dzieją się wspaniałe zmiany koło Was. E, sytuacja wkrótce ruszy, moi drodzy, to koło fortuny jest po Twojej stronie, czyli bardzo pozytywny znak. Archanioł e, Michał jest, moi drodzy, tutaj odpowiednikiem koła fortuny. Możliwe, że ktoś Was odwiedzi w tych dniach. E, Możliwe, że też to będzie mężczyzna. Tutaj, moi drodzy, macie czas na zakończenie i na początek czegoś nowego. Na pewno jest tutaj dobra wiadomość dla Was. Ktoś może Wam dobrą wiadomość przynieść i to może być młoda osoba, to może być mężczyzna albo kobieta, ale tak naprawdę nowy początek, nowa sprawa, nowe działanie. Może to być taki sukces związany z tym, że Twoja cierpliwość tak naprawdę była wystawiana wiele razy na próbę. I teraz, moi drodzy, jest u Was szczęśliwy czas, bardzo pozytywny, optymistyczny. Karta Gwiazdy mówi o wielkim rozwoju, o wielkich planach długoterminowych. Jesteś na właściwej drodze i to wkrótce poczujesz. Archaniel, Archanioł Jofiel, Jofil, Jofil jest odpowiedzialny, odpowiednikiem tutaj karty tarotowej Gwiazdy.
Tutaj, moi drodzy, tak naprawdę jest koło fortuny po twojej stronie i gwiazda, czyli dzieją się rzeczy niesamowite, dobre. Zakończysz tak naprawdę stary etap w swoim życiu, bardzo trudny. Bardzo trudne jakieś sytuacje, które miałaś, miałeś, dobiegną końca. Teraz tylko oczekuj rzeczy tak naprawdę, które będą szły w lepszym kierunku. E, możliwe, że pokonałaś jakąś blokadę w swoim życiu bardzo mocną i ruszasz naprzód. Tak naprawdę możliwe, że miałaś jakieś konflikty z innymi, e, niewygodne sytuacje, niemiły czas, który dobiega końca. Teraz nadchodzi wyjaśnienie, nadchodzi coś lepszego. I oczywiście ta karta gwiazdy mówi o spełnionych życzeniach. Tu się kończy i zaczyna trudny czas, tak? Zaczyna się dobry, piękny czas, kończy się trudny czas. Paź ziemi, czyli paź denarów o tym mówi, że dobiega końca jakaś nauka wyniesiona z przeszłości. Tutaj, moi drodzy, też masz osobę koło siebie, która jest bardzo praktyczna w tych dniach i bardzo szczęśliwy czas. Ktoś naprawdę przyniesie ci bardzo dobrą ofertę, jakieś możliwości wokół ciebie. To jest tak naprawdę dotknięcie Midasa. Król ziemi, czyli król monet, mówi o tym, że jest ktoś bardzo odpowiedzialny w twoim życiu, bardzo praktyczny, profesjonalny i generalnie z, y, tu tak naprawdę poczujesz, że wchodzisz w inny rozdział. Stajesz się bardziej człowiekiem niezależnym, masz bardzo dużo doświadczenia w sobie i będziesz tak naprawdę no, robić sobie tutaj długoterminowe plany. Masz y, dobrą sytuację, widzisz y, tak naprawdę swoją realistyczną przyszłość, którą sobie tutaj planujesz. Twoje plany są bardzo dobre. Będziesz mieć bardzo dużą intuicję i słuchaj tej intuicji. Masz bardzo dużą cierpliwość, rozważysz tak naprawdę spokojnie w swoich myślach, rozważysz wszystkie swoje tutaj tak naprawdę no, działania.
Podejmiesz akcję jakąś na pewno, ale tak naprawdę w tym tylko Ci pomoże Twoja intuicja. Tu, moi drodzy, jest bardzo dobry czas na to, że ta dziesiątka mieczy kończy trudny czas. Pokonujesz blokady i wychodzisz naprzód nowym, niezależnym planom. Masz po swojej stronie osobę bardzo pomocną, która tak naprawdę Cię chroni, jest odpowiedzialna, jest bardzo praktyczna i profesjonalnie podchodzi do życia. Koniec zmagań, koniec trudności. Jesteś tak naprawdę w bardzo dobrym momencie swojego życia. Prawdopodobnie tutaj może Cię ktoś odwiedzić z dalekiej podróży, ale też Ty sam możesz się gdzieś wybrać. Bardzo prawdopodobne jest, że będziesz czas spędzać gdzieś nad jakąś wodą, jeziorem, czy też, moi drodzy, w pięknym miejscu, gdzie jest wspaniała natura. Dostrzeżesz piękno tej natury, ale pamiętajcie też, moi drodzy, że to jest czas dla Was. Pewien trudny okres się zamyka, tak jak powtarzam, a otwiera się, moi drodzy, nowe. Nowe działanie, ale w to wszystko jest zaangażowany mężczyzna i oczywiście Twoje ym, intuicyjne plany i Twoja intuicja na pewno Cię nie zwiedzie, tylko Ci pomoże. Także tutaj, moi drodzy, wiele się zadzieje, przesłanie jest dobre, wiele się zadzieje, wyjaśni się przeszłość, da znać o sobie przeznaczenie. Tu tak naprawdę jesteś w tej chwili po szczęśliwej stronie. Twoje doświadczenia budują Ciebie i Twoja intuicja Ciebie nie myli i nie zwodzi, co robić dalej. Także tutaj, moi drodzy, jest bardzo duży progres pójścia naprzód. I takie przesłanie wielkanocne dla Was, kochani. Ja jeszcze raz Wam życzę wszystkiego dobrego, spokojnych, radosnych świąt i oczywiście, moi drodzy, niech ta zmiana dokonuje się jak najszybciej. Niech się kończy ten trudny etap, a zaczyna nowy. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego w te święta i na co dzień również. Pozdrawiam.